Siema, witajcie, z tej strony Kolla i witam was w trzecim odcinku na kanale. Dzisiaj polecimy sobie z rankedzikami na medyku albo na tanku. Pierwszy mecz zagramy sobie takie, mam w planach zagrać 2-3 meczyki. Zobaczymy, jakie mapy dadzą. Na tanku nie powinno się to długo wczytywać, więc które mam. No a potem zobaczymy, co zresztą. Dobra, a tak, mamy Hoga. Nie wiem, czy iść Sigmą, czy Divą. Mamy Torba, to jest atak, tak? No to chyba jednak wygra Sigma. Chyba jednak pójdę Sigmą. Nie wiem, teraz dobra. Spróbuję Sigmą, jak nie pójdzie, to wezmę sobie Divę albo Reinhardta. A jeśli chcecie ze mną zagrać na kolejnym odcinku, to dodaję do znajomych, musicie sobie tylko wpisać moją nazwę i mój battle tag, który wyświetlę w którymś tam momencie filmu, jeśli do niego dotrzecie, no to będziecie mogli ze mną zagrać. Dobra, idziemy sobie tutaj, od razu startujemy. Czy tam jest Bastion? Nie wiem, widzę na razie chomika Torbjorna. Dobra, Oriska sobie nie żyje. A kto tam jest na górze? Co to za piękne bobo? Na górze się kryje. O! Orisę zrezowali. Dobra, na razie cokolwiek robię. Zobaczymy, jak to pójdzie później. A możecie też wam napisać, czy chcecie na przykład Valoranta na kanale. Jeszcze już wiem, że raz zadawałem to pytanie. Ale jeśli odcinek z Valoranta będzie się pojawiał, to najprawdopodobniej w jakieś weekendy czy coś. A nawet bardziej niż całe mecze tego Valoranta będę pokazywał raczej takie najciekawsze momenty, bo Valorant po prostu już pewnym czasem staje się nudny, jak się go tak cały czas ogląda. Double ult Torbjorna poszedł. Dobra, chodź, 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 Oriska. Dobra, jednak nie. Szkoda, że nie mam pocketa Mercy. Ale dobra. Ana umiera.
Już nie umiera. Dobra, Hog ich tam wypchał. Dobra, no postrzelaj se, postrzelaj se. Dobra, wrócę sobie pchać payload. O kurczę. O, dobra, Zenyatta tutaj uratował. Znaczy, może nie uratował, ale po prostu skontrował ulta chomika, którym chomik nas poczęstował. Dobra. Jest jak na razie dobrze, jestem zadowolony z tego, co mam. Kurde. Zabił mnie tym swoim ultem. No już jest blisko, już jest blisko. Może zdążą to dopchać, zanim się odrodzę, to odrodzę się blisko. Dobrze. Dziękuję, nie chciałbym się iść z mojego spawna. Orisa chciała mnie zrzucić, ale to ona umrze. A, jeszcze nanoboosta dostała. Ale dobrze, ona umiera. O, chomik wziął D.Vę. Dziękuję za naładowanie. Nie wiem, po co ta Mercy tu przyszła. Gdzie jest w ogóle mój team? Byłem tu sam przez chwilę. Dobra, lecimy, lecimy. Wydaje mi się, że mamy dużo większy damage niż oni. Dobra, zapraszam Mak. O, myślałem, że ścianę podniosę. Dobra. Jestem za bardzo trochę ofensyw tym tankiem. Dobra, gdzie jest Mercy? Mamy dużo większy damage. O, wzięli Reinhardta. O, myślałem, że jestem za tarczą. Ale dobra, dopchaliśmy to, więc już mamy 2 punkty, mamy jeszcze dużo czasu. Przez chwilę przyszło mi myśl, żeby zmienić na Zarię, ale w zasadzie to dobrze idzie tym Sigmą. Ten Rein może być taką minimalną przeszkodą w mojej drodze.
Ale Reinhardt też nie jest nie do pokonania, nie? Na pewno gdyby mieli Zarya Reina, byłoby mi bardzo ciężko tym Sigmą coś zrobić, ale jak mają Orisa, no to tylko dla mnie lepiej. Umrę, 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 nie umrę, umrę, nie umrę. Dobra, nie umrę. Dobra, umrę. Dobra, Torbjorn umiera. Orisa też jest na wykończeniu. Reinhardcik też już jego tarcza niezbyt istnieje. D. Dobra, Mercy, dziękuję za chwilę. Ojoj, nano Reinhardt. Szkoda, że ja jako tank mam srebrny damage, ale dobra. Pewnie zakładam, że Torbjorn ma złoto. Oczywiście nie umiem z McCree'mu, bo może on ma. Dobra. To gówno trzeba rozwalić, a tam ten Torbjorn stoi. Dobra, zasłonimy go tam. Dobra, trochę do payloada bym podszedł. Dobra, jest dobrze. Wydaje mi się, że jeśli dobrze to rozegramy na defendzie, to mamy szansę to wygrać. To dość mocną szansę. Skoro już praktycznie wygraliśmy. Oczywiście zobaczymy, bo brązy mają czasami to w sobie, że potrafią dostać wylewu na obronie. Niczym w FIFA 21. Dobra. Czy on tu w ogóle dojdzie? Dobra, doszedł jeszcze. No ale on już umarł. Dobra, wygrana pierwsza runda. Możecie sami ocenić w statystykach, według mnie 9000 zablokowanych prawie. Pochłonięte obrażenia 4 koła. 3 złote medale, 1 srebrny, to chyba dobry wynik. Dobra, tylko teraz czy pójść Orisą? Czy być bardziej takim tankiem niż Sigmą? To właśnie nie wiem teraz. Dobra, spróbuję jeszcze z Sigmą pójść. Najwyżej jeśli tarcza nie będzie starczyć, to wezmę Reinhardta. Ale tym Sigmą coś tam robiłem, więc.
Zobaczymy. Dobry healing był, tyle mogę powiedzieć, bo czasami mnie bardzo ratowali. Na przykład wtedy, kiedy tak mówiłem, umrę, nie umrę, umrę, nie umrę. No, Moira. Nie wiem, kto tam był wtedy za healerza, ale wiem, że mocno mnie leczyli. No i tutaj macie moje na razie statystyki. 4 minuty ponad przy celu, zabicia przy celu 7, likwidacja 18, zadane obrażenia 7070, zablokowane obrażenia 8841, mordercza seria 9. <clears throat> No i zobaczymy, jakie mamy healerów. Moira i Mercy nie najgorzej. Dobra, zobaczmy. Mamy Mr. Orise. I chyba Sigma tam był. No. Dobra. Orisa sobie umrze. Kurde, po co do niego strzelam, jak on ma to? Najważniejsze to trzymać się troszeczkę daleko od tego, od przepaści, bo mają Pharę. Ona może mnie bardzo łatwo wypchać. Oj, ten Sigma nie opuścił mecz. Szkoda, pewnie Rage Quit. Czy tak mi się wydaje, że Rage Quit. Oj. Oj, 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 idą. Dobra, niech ta Pharah tam lata. Na razie. No, świetny kamień. O, jednak nie Rage Quit, jednak coś mu się chyba stało z netem, skoro już dołączył. Kurde, głupia Widow. O kurczę, teraz ładnie porobili. Dobra, Moira, Hog i Torbjorn tam sobie, McCree sobie tam został. Ta ich Widow się odpaliła. A Sigma wziął sobie chomiczka. Trochę statystyki spadły już. No ale to dobrze, bo też w końcu DPS-i zaczynają robić bardziej niż na początku. Nie narzekam. Oj, oj, oj. Ale mam loła. Dobra. No, strzelaj sobie. No, healerzy naprawdę są świetni.
A zagram sobie dzisiaj raczej dwa meczyki, bo bardzo długi jest ten ranked. Są te rankedy ogólnie. Dobra, no strzelaj. Kurde, się teraz boję ulta używać, że ona mnie zdejmie, nie? Ona idzie po mnie czysto, ale niestety nie wyszło i coś. No, jeszcze team killa zrobiliśmy. O, jest i Reinhardt. Taka tarcza niezła. Ale oni chyba pójdą tutaj. Back, back.
They're coming from the side.
Dobra, chciałem im trochę rozproszyć tych healerów. No, no, Orisa, no strzelaj, strzelaj. O kurczę. Ale bym teraz został szarżę na mordę, nie? Dajesz, dajesz, hok. Ładnie, ładnie gra ta drużyna. Cała drużyna jest bardzo dobra, według mnie. Oprócz mnie, który wali się w niego jak idiota. O, co ja zrobiłem? 13 tysięcy zablokowanych obrażeń Sigmą to jest dobry wynik. Z tego co widzę, nie mam żadnego ulta zbytnio. A, mamy Moirę, dobra. Ult Moiry wystarczy na obronę. Teraz patrzcie te kille od Moiry, nie? Dobra, idę im tam rzucić shielda. Nie mam życia i przegramy ten punkt. Na pewno przegramy ten punkt. Dobra, ja się muszę skomplikować, okej. Chyba że nazbieram na ulta. Ojej. Ref me, please. Mercy. Dobra, Mercy. Dobra, mam refa. Teraz tylko tam dojść. Odpalam od razu ulcika i kończymy zabawę. A, nawet nie muszę. Okej, GG. Fajny meczyk, dobry. Dobrze się grało. No staty może nie mam jakichś świetnych. Akurat w pierwszej rundzie akurat byłem najlepszy, wydaje mi się, z meczu. No ale teraz nie było źle, nie było źle. Dobra, drugiego rankedzika zagramy sobie healerem. Prawdopodobnie Baptistem albo Lucio, zależy też od mapy. A teraz.
Hawana. Hawana, Hawana. Lubię tą mapę, nie powiem. Ale na DPS-ie. Obrona. Zobaczymy sobie, jakich będę miał tanków, bo jeżeli nie będę miał żadnego shielda, to nie ma opłaca mi się grać Aną ani za bardzo Baptistem. Weźmy sobie na początku Baptista, a zobaczymy, co weźmie ten tank, bo jeżeli nie, to wezmę sobie Lucia albo coś, nie? Pick Rein, please. Man. Skład nie wygląda źle. Gdyby wziął... No dobra, Sigma też. W granicach tolerancji do Baptista. Nie powinienem narzekać, bo sam gram Sigmą. Wydaje mi się, że pod Zarię to wiecie, lepszy byłby Reinhardt. No ale to... Ja się mogę nie znać, nie? Dobra, mamy Moirę, która ma skina z tego eventu, tak jak ja na Baptiście. Mamy Zarię, Sigmę. Ja sobie będę stał tutaj, tutaj, albo coś takiego tutaj. Dla bezpieczeństwa. Mają Pharę, więc nasza Widow będzie miała sporo do roboty. Kurde. D. Chyba nie będę chyba stał jednak na tym high groundzie, bo nie Pharah zabija. Zabija w sensie. O, Junkrat już ma oponkę. Fajnie. Kurde, za dużo razy mówię opona. Stanowczo za dużo razy mówię słowo opona, nie? Chodź tu, Widow. Dobra, na razie sobie radzimy. Nie powiem, żebym miał w tym jakąś wielką zasługę jak na razie, bo po prostu staram się utrzymać przy życiu naszą Zarię. O kurde, ale źle rzuciłem to pole, nie? Dobra, on umiera, on umiera. Dobra. Kurde, dobra. Moira ma złoty healing aktualnie. A ja chyba zmienię na Lucia, wiecie. Chyba pójdę Lucją. Moira to musi ich podleczyć troszeczkę. Ale nie robi tego zbytnio.
Kurde, on ma 2 HP. Znaczy no, może nie 2, ale z 20. Raczej tak poszłem obronić. Dobra, Sigma, masz moje E. Damn it. Mają dobry skład. Ma nasza Widow zbytnio nie robi nic. Soldier byłby spoko, jakby poszły Soldiera, nie, bo niezbyt dużo robi tam Widow. Mówiąc niezbyt dużo, mam na myśli nic. Praktycznie nic. Cholera, dobra, nie będę grał tym Luciem, nie. Chociaż mam prawie ultimate'a. Man, switch Widow, please. Pick Soldier 76. Dobra, oby posłuchał, bo nic nie robi tą Widow. No oczywiście, że nie posłuchał, bo to brąz. Zapomniałem. Kola, przecież grasz na brązach. Myślisz, że oni ci posłuchają. Man, switch this Widow. You suck. Really. Pick Soldier.
Да ты чё, он, блядь, сюда не выигрывать пришел? Он пришел, блядь, за снайпера поиграть.
Да я вообще-то просто хотел поиграть. Ладно, я поменяю, у меня уже способность зарядилась.
Блядь, для того, чтобы просто поиграть, для этого есть обычно.
No, jakiś ruski będą mi jeszcze pieprzyć.
Это ранкед.
Dobra, muszę chyba z powrotem pójść Baptista, ale to jest mecz raczej przegrany.
Все, сейчас поменяю.
Лучший вариант будет турелька какая-нибудь.
Dobra, trzeba ich teraz spuszować. I tyle. Czemu oni za mną nie poszli, no?
Dobra. Teraz troszeczkę ich utrzymaliśmy. Dopiero co użyłem ult, już mam prawie 50% kolejnego. To jest niezłe. Rain, come back. Rain, come back, come back. Come back, man. Dobra. Jest git. On umrze, prawda? Mam E. Dobra, coś go mogę podleczyć teraz. Nie wiem, po co on tam poszedł. O kurde. Dobra, żyj Sigma. Użyłem ultimate'a, żeby przeżyli. Bo Zenek jeszcze nie miał wtedy ulta. Albo miał, tylko go nie było. Dopatrzyłem. Dobra. Tylko ja umrę.
Че бегу?
Dobra. Ale jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Wydaje mi się, że to jest do nadrobienia, nie?
О, отлично.
Dobra, to jest spokojnie do nadrobienia ten wynik. O ile jeszcze nas nie spuszyłem, ale nie sądzę, bo tam poszło za dużo naszych ultów teraz. Dobra. Jest okej. Jest okej, jest okej. Oby nie Bastion, tyle mogę powiedzieć. Oby nie Bastion. No, my mamy Bastiona, okej, ja nie wiem kim, chyba pójdę Zenyattą. Albo pójdę Aną.
Райан.
Я второй еще хил какой будет. Тогда можно взять либо эхо, либо фару.
Nawet jak będzie Bastion, to wydaje mi się, że mamy taki team, który raczej go skontruje.
Понятно.
Бери солдата.
Ale teraz popatrzcie się, jak to ładnie wygląda, ten skin.
В принципе, вот в нападении можно флангера взять какого-нибудь. Этого Рипера.
Dobra, wydaje mi się, że stracę złoty healing na rzecz Lucja, bo Lucja jednak więcej wyleczy niż Ana, wydaje mi się.
Тут сделать такой. Я так подозреваю, что у них будет эти... Бастион будет. Скорее всего.
Dobra, chodźmy więc. Mejka. O! Śpi. Dobra. Chodź, Peter. Soldier. Czemu pomyliłem Soldiera z Zarią? Tego nie wiem.
Одно хп, блин.
Dobra, została Najda. Chodź tu Sigma. Dobra, Reinhardt tam dostał ode mnie fiolkę. Lucy zaraz to nie w mordę, jeżeli nie skończy mnie denerwować. Dobra, Sigma już po niego poszedł. No, jeśli nam tak pójdzie cały czas, no to to jest naprawdę do wygrania i to łatwo, łatwo. Dobra, Sigma. Dobra, zaraz tam trzeba będzie spojrzeć na Noraina, nie? Się nie bawić z tym. O Boże, mój aim. No, powiedzmy sobie, że tego <laughs> nie było.
Выпить.
Dobra, Mercy już chyba wie, że tego nie wygrają. Ja dam za chwilę na boosta Reinowi i kończymy zabawę. O! Śpi. Dobra, Reinhardt zajmij się nimi. O! Może bym payload popchał. Okej, GG. Ładna gra, ładne rankedziki. Wydaje mi się, że nie grałem tragicznie. 8000 heala może być. Celność luneta 50%. Oni krzyczą na ich Zarię. No i co? To było na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał. No i widzimy się w kolejnym odcinku gdzieś koło środy. Więc siema. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Cześć.